Nas, mieszkańców Pomorza Zachodniego, los wrzucił w niesamowitą przestrzeń. Mieszkamy na pograniczu polsko-niemieckim i możemy łamać pewne bariery w naszych głowach, w naszych sercach. To jest bardzo ważne, żebyśmy nie mieli w sobie tak naprawdę granic. Dlatego postanowiliśmy w pewnym momencie założyć stowarzyszenie Czas, Przestrzeń, Tożsamość. Stowarzyszenie Czas, Przestrzeń, Tożsamość wydaje serię Na pograniczu. Opowiada o różnych trudnych sprawach, które tutaj działy się. Dlatego pierwszy tomik, A ty zostaniesz ze mną, opowiada o Niemcach, którzy walczyli, żeby pozostać na tej ziemi.
Na początku, po wojnie zaraz, no to każdemu było nie tak, że musieli wyjść z miasta, nie? W 45 byłam tam, bo jak wróciłam, patrzyłam, czy moi rodzice wrócili. No tak jak wszyscy Niemcy wrócili pewnie. Jak byłam w Szczecinie, to po wojnie, no to tak dziwnie mnie zawsze było, że tam innym językiem mówią, nie? <laughs> Ale później się przyzwyczaiłam a teraz mnie tam w ogóle nie ciągnie już. Nie tak prosto to było też tutaj z sąsiadami i w ogóle. To normalne było, ja to wszystko zrozumiałam, nie? Bo Polacy dużo przeżywali i co to nie zdziwiłam się w ogóle, że to tak mogło być. No ale z biegiem lat to wszystko się unormowało.
Pani Kinga Konieczny napisała bardzo dobrą książkę.
Mhm. No.
Sądzę, że książka A ty zostaniesz ze mną pokazała bardzo trudny temat w Szczecinie, czyli o wygnaniach Niemców.
Tak, tak. No. Mhm.
I ta pani historia jest tutaj perłą w tej książce.
Bardzo istotną funkcją stowarzyszenia jest ten ślad materialny, który pozostawia, mianowicie wydawnictwa. Szczególnie te wydawnictwa upamiętniające bardzo istotne fakty z życia społecznego, z historii Polski, przypominające ludzi, którzy do tej pory gdzieś tam funkcjonowali na uboczu albo w ogóle nie funkcjonowali w świadomości społecznej. Ludzi, którzy bardzo często zostali zapomniani i ich wkład, na przykład w przemiany po 1989 roku, był fundamentalny.
Drugi tomik to opowieść o matkach Solidarności. Walka o wolność, o kobietach odważnych, które wskazywały nam pewną ścieżkę, którą powinniśmy dalej iść. O tym też trzeba pamiętać. Pani Mario, pytanie jest takie, czy ktoś się odezwał z Niemiec? Czy książka dotarła do pani znajomych?
Moja koleżanka przekazała do Niemiec, natomiast ja zawiozłam do Stanów Zjednoczonych, jak byłam w tym roku, do Nowego Jorku i tam do moich przyjaciół, którzy czytali. No i nie tylko polscy przyjaciele, ale również i Amerykanie. Koleżanka dzisiaj do mnie zadzwoniła i powiedziała, że świetnie jej się czytało te książki, ponieważ wszystkie trzy książki ma. I że bardzo dużo wiedzy zdobyła o tych ludziach. Jest zadowolona, że takie wydawnictwo w ogóle istnieje, że jest pięknie wydane, że piękne są ilustracje, te zdjęcia.
Fotografowanie to jest naprawdę niesamowita przygoda, a już portretowanie, poznawanie ludzi, tak naprawdę fotografia jest tylko pretekstem do tego, żeby dostać się do ludzi, poznać ich i zabrać kawałek ich historii, opowieści. Trzeci tomik, Złodzieje Wiary i Nadziei, to bardzo trudny temat. Bohaterowie książki to ludzie, którzy przeżyli gehennę II wojny światowej, ponieważ znaleźli się w obozach zagłady. Zawsze, kiedy wydajemy książki, organizujemy debaty. Spotykamy się w różnych miejscach i dyskutujemy na temat książki.
Wymyśliliśmy wspólnie z uczestnikami dzisiejszego podium, że książka będzie dla nas właściwie pretekstem do tego, żeby rozmawiać o historii i stanie dzisiejszym stosunków polsko-niemieckich. Bardzo proszę, Remku, żebyś opowiedział, w jaki sposób powstawała ta książka, a przy okazji od razu drugie pytanie. Czy każdemu z tych 15 bohaterów zadawałeś pytanie o jego stosunek do Niemców i do Niemiec dzisiaj, z dzisiejszej perspektywy?
Proszę Państwa, pomysł na książkę zrodził się w roku 2009 i był to pomysł Andrzeja Osowskiego, który zaproponował mi udział w tymże przedsięwzięciu. Odbyłem taką niesamowitą podróż po naszym regionie w poszukiwaniu naszych bohaterów. To nie było zbyt proste, ponieważ niejednokrotnie, kiedy docierałem już pod wskazany przez kogoś adres, okazywało się, że tej osoby już wśród nas nie ma.
Podczas zbierania materiałów do książki spotkałem się z wielką życzliwością jej bohaterów, dla których opowiadanie o swoich przeżyciach było przełamywaniem również pewnego tabu, czy też przywoływaniem bardzo przykrych wspomnień. Mimo to otworzyli się na tę rozmowę, podzielili się swoimi wspomnieniami i wierzę w to, że te ich wspomnienia pozwolą również zachować od zapomnienia to, co oni przeżyli, to, czego doświadczyli w trakcie II wojny światowej.
Wydawnictwa takie jak seria Na pograniczu, animowana przez Andrzeja Azowskiego i Stowarzyszenie Czas, Przestrzeń, Tożsamość, mają szansę być tym kamieniem węgielnym tworzenia jednego wspólnego pogranicza polsko-niemieckiego na istniejącej tej dawniej nieprzekraczalnej granicy. Wydawnictwa dwujęzycznego, w którym mogą mieszkańcy tak polskiej strony, jak i niemieckiej strony poznać korzenie, poznać tożsamość, budować tożsamość własnej egzystencji na tych terytoriach.